Bardzo ważną rzeczą też, którą myślę, że warto odróżnić przy okazji mediacji, jest to, by uświadomić naszym widzom, że mediacja to nie jest psychoterapia.
Tak.
Bo często jest tak, że to, że uczymy się, tak jak mówiliśmy tu dzisiaj, że uczymy się nowych sposobów komunikacji, wzajemnego słuchania się, to nie jest to psychoterapia, prawda?
Tak, to jest bardzo istotne, że mediacja ze swojej istoty jest skierowana na przyszłość i na budowanie pewnej przyszłości innej niż była nasza przeszłość, bądź ten moment, w którym jesteśmy dziś, ta teraźniejszość, która jest nasycona konfliktem. I na mediacji spotykamy się z mediatorami i zastanawiamy się, jak jutro może wyglądać nasze życie, jeśli coś dzisiaj zmienimy i co powinniśmy zmienić. Natomiast w terapii, tak, czy to terapii małżeńskiej, czy w terapii par, czy indywidualnej, jakby zaglądamy mocno w głąb człowieka, staramy się zmienić jego zachowanie, pewne postawy i tak dalej. I być może sposoby widzenia pewnych rzeczy, przyjmowania rzeczywistości, która nas otacza. Natomiast tutaj na mediacji raczej mediator nie podejmuje takich interwencji mocno w głąb. Są oczywiście takie szkoły mediacyjne, na przykład taka terapeutyczna szkoła mediacyjna, mediacji rodzinnej, natomiast one w Polsce, wydaje mi się, są bardzo mało popularne i nie wiem, ja nie znam mediatora, który by pracował tylko w tym podejściu, bo chyba w Polsce nawet nie da się pracować tylko w jednym podejściu, ponieważ są różne konflikty rodzinne. I tak jak Monika mówiła, jedni będą potrzebowali takiego wsparcia i pewnej elementów porady, ale to zakomunikują, bo nie będą wiedzieli, jakie rozwiązanie wybrać, a inni z kolei nie będą oczekiwać rady, bo powiedzą, my weźmiemy sprawy w nasze ręce, ale potrzebujemy pomocy przy zobaczeniu pewnych rozwiązań.
Mhm. Mhm.
I tutaj mediacja jest istotna, żeby zobaczyć, że ona jest pewnym rzeczywiście rozwiązaniem konfliktu i ustaleniem pewnych warunków wspólnego na przykład życia, albo być może jeśli jest to sytuacja rozwodu, to warunków rozstania. Więc to jest bardzo, bardzo też kluczowe do tego, żeby myśleć o przyszłości na mediacji. My na początku zawsze mówimy, proszę Państwa, dzisiaj nie odgrzewamy od Adama i Ewy historii naszego Państwa związku, tylko zastanawiamy się, co jutro, co z Państwa dziećmi, co z Państwa życiem, tak, co Państwo chcą ustalić.
Mhm.
I to jest bardzo takie przemieniające z tego, co widzę, że nagle ludzie mówią, a znowu nie trzeba wracać, okej, bo już naprawdę mam tego dosyć, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiele razy o tym opowiadałem.
Mhm. Bo też w tych konfliktach jest tak, że źródłem czasami tych konfliktów są zranienia, prawda? Że chcę ci dołożyć właśnie, jak ty mi dokładasz, to ja też ci będę dokładał. Myślę, że też ważne jest to, że być może w mediacji może dojść do takiego porozumienia końcowego, że będziemy oboje chodzić na psychoterapię, tak? Prawda? To jest częścią, prawda, mediacji, ale ważne właśnie, żeby państwo jak gdyby usłyszeli to, co chcemy teraz powiedzieć, że mediacja to nie jest psychoterapia, jest